Tusk wam tego nie powie, tylko wam to pokaże. Przekonacie się na własnej skórze. Widocznie potrzebujemy Tuska, żeby do tych zakutych głów Polaków, którzy ciągle żyją w jakimś takim naiwnym wyobrażeniu o Unii Europejskiej, dotarło. To jest sytuacja podobna, jak to Jarosław Kaczyński przez całe lata 90. tłumaczył Polakom, że jest układ, że ten układ niszczy, okrada. No, nikt mu nie wierzył, bo śmieszny, bo niski, prawda, bo w telewizji, bo Michnik o nim źle pisze. Dopiero przyszedł Rywin do Michnika, Michnik go nagrał, gangsterzy się pokłócili między sobą, wyszło to i wszyscy spojrzeli na tę komisję, prawda, gdzie tam Rokita, kurde, rzeczywiście jest układ. Ten facet przez 12 lat mówił rację. Spodziewam się, że dzięki Tuskowi ci, którzy mówią to, co ja mówię w tej chwili, jak se zobaczą relokantów pod domem, jak zobaczą pustkę w portfelu, jak im przyjdzie nowy podatek unijny, na który się Tusk zgodził, to dopiero się złapią albo za głowę, albo za inną część ciała. Tak samo powiedzą, o kurde, chyba jednak to, cośmy nam w TVN słyszeli, to było nieprawda.